Spójrzmy na ćwiczenie pierwsze. Mamy tutaj trójkąt A B C, który sobie narysowałam i co wiemy? Wiemy, że kąt B będzie miał miarę y, dwa razy większą od kąta A. Czyli jeżeli ten kąt oznaczymy sobie jako alfa, to jeżeli ten kąt będzie miał miarę dwa razy większą, to możemy to zapisać jako dwa razy alfa. Następnie wiemy, że kąt C, czyli ten kąt przy tym wierzchołku, będzie dwa razy, nie dwa, tylko trzy razy większy od kąta A. Czyli skoro kąt A mamy alfę, to jeżeli ten kąt będzie trzy razy większy, to zapiszemy to jako trzy alfa. I my chcemy teraz wykazać, że ten trójkąt będzie prostokątny. No to żeby trójkąt był prostokątny, to oznacza, że jeden z tych kątów musi mieć miarę równą dziewięćdziesięciu stopni. I teraz, jeżeli macie jakiekolwiek zadanie, w którym poszukujecie, czy znacie kąty w trójkącie, no to powinniście kojarzyć, że suma miar kątów wewnętrznych w każdym trójkącie zawsze wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Czyli teraz, jeżeli weźmiemy sobie ten pierwszy kąt, który określiliśmy jako alfę, dodamy miarę tego drugiego kąta, czyli dwa alfa, oraz miarę tego kąta, czyli trzy alfa, to otrzymamy sto osiemdziesiąt stopni. Oczywiście, gdy mamy alfę, to będzie jeden alfa, tej jedynki zwyczajowo nie zapisujemy. Możemy wykonać dodawanie, czyli mamy pięć, sześć alfa równa się sto osiemdziesiąt stopni. No i żeby wyznaczyć alfę, obie strony dzielimy przez sześć, zatem alfa to trzydzieści stopni. Czyli ten kąt to alfa, czyli mamy trzydzieści stopni. Tu mamy dwa razy alfa, czyli dwa razy trzydzieści, sześćdziesiąt stopni. Tu mamy trzy razy trzydzieści, czyli dziewięćdziesiąt stopni. Czyli faktycznie zauważcie, że ten kąt ma miarę dziewięćdziesięciu stopni, czyli trójkąt będzie prostokątny. Bardzo podobną sytuację mamy tutaj. Mamy podane, że stosunek miar kątów trójkąta jest jak jeden do czterech do pięciu i chcemy wyznaczyć miary tych kątów. Czyli możemy sobie oznaczyć, ponieważ tutaj mamy jedynkę, to jako alfa. Następnie mamy tutaj cztery alfa, no i mamy pięć alfa. Suma miar kątów wewnętrznych w każdym trójkącie to sto osiemdziesiąt stopni, czyli ja sobie zapiszę to w ten sposób. Dodajemy, czyli mamy pięć plus pięć, dziesięć, czyli dziesięć alfa to sto osiemdziesiąt stopni. Obie strony dzielimy przez dziesięć, zatem alfa to osiemnaście stopni. No i teraz tak, zatem ten pierwszy kąt to będzie alfa, czyli osiemnaście.
Tu mamy cztery razy alfa, czyli cztery razy osiemnaście to będzie siedemdziesiąt dwa. A tutaj mamy pięć razy osiemnaście, czyli będziemy mieli dziewięćdziesiąt stopni i określiliśmy wszystkie miary kątów w trójkącie.